Eloszko, Eloszko, tu bobix, witam w kolejnym odcinku z brodaci.net na wersji 1.9. Kontynuujemy naszą przygodę, w sumie to naszą budowę, tak, naszą budowę tutaj homy. Jak oglądałeś poprzedni odcinek, to wiesz, że tutaj już home skończyliśmy i jest wszystko skończone. To, co mieliśmy zrobić, czyli ten tarasik, tarasik jest ładny, drzewa już nam powyrastały, tylko tutaj u góry jeszcze nic nie rosną, bo tutaj mam plan jeszcze coś zbudować, ale jeszcze nie wiem co, to jest taka fajna właśnie górka na to, żeby coś tutaj skołować fajnego, więc jeżeli masz jakiś pomysł, to napisz sobie, można było tutaj zbudować. No i najlepszy pomysł z komentarzy sobie ogarnę i go zrobimy w którymś odcinku. Dobra, teraz będziemy kontynuować pomysł, który mi wpadł pod koniec pierwszego odcinka. Pierwszego? Chyba pierwszego, albo drugiego, już nawet nie pamiętam, no ale z poprzedniego odcinka, który nam wpadł, tutaj pomysł budowy właśnie tutaj tego mostu takiego, że jak mówiłem, na dwie albo na trzy kratki taki mościk, aż tam do tego zaznaczonego, o, znowu nie mam Optifine'a, fuck, do tego dirta, gdzie tam zaznaczyłem, taki mostek chcę wybudować, pod nim właśnie łódki będą jakieś stały, czy coś takiego, no tam kolega nasz creeper, halo. Weź idź stąd, kumpel. No i będziemy budować właśnie ten tutaj mościk. Jak ten już skończony jest cały i nie mamy co robić, no to właśnie ogarnąłem tak nagle pomysł, żeby to zbudować, więc już bez zbędnego tutaj przedłużenia ogarniemy sobie to. To trzeba... Proszę to. A, kolega tam nam... Uuu! Ale chciałem na shifcie mu tam pośmiać się z niego, a to jednak mi się nie udało. Tam kolega widzę, że łapie, że jeżeli coś nam spadnie, to się nic nie utopi. Kolega tutaj creeper, zielony ogór nam pomoże. Dobra. No i myślę, że to będzie najlepiej na trzy kratki, tak? Tak, na trzy kratki stąd polecimy sobie. Z tymi wood slabami, chciałem powiedzieć stone slabami, bo już taki przyzwyczajony do tego, ale okej. Dobra, polecimy, tylko potrzebujemy tutaj drewna, więc ogarniemy sobie drewno. Mogę je przygotować przed odcinkiem, nazbierać. No ale tak to byśmy to szybko wybudowali i by była trochę lipa. A tak to przy okazji pozbieramy drewno i może nas ciekawego coś tutaj spotka, bo jak nie nagrywam, a gram na serwerze i akurat się nie nagrywa, to się dzieją najśmieszniejsze rzeczy jakieś w ogóle Illuminati się tutaj wyprawia, a jak włączam magiczny przycisk F9, to nagle tutaj spokojnie, nagle jest na serwerze full kulturka, nic się nie zabija, a tak to się śmieszne akcje dzieją. Więc najlepiej mieć chyba cały czas włączone nagrywanie, jakieś urywki ogarniać sobie. No ale cóż, dobra. Trochę tego drewna mamy. Ale to jednak... Może, a bo i chyba nam wystarczy. To czekajcie. Idziemy sobie do craftingu szybko. Hop.
Pyk, pyk, pyk. No, walimy sobie tego, co nam tutaj szkodzi. A, akurat z całego poszło, dobra. 55, powinno chyba nam wystarczyć. Ale nie wiem, dobra, pół płytki. Bo jakbyśmy dali całe drewno, to by brzydko strasznie wyglądało, jak skoro tutaj też są slaby. Creeper tutaj, kumpel nasz cały czas asekuruje, żebym czasami nie spał na budowie. Chociaż woda jest, no ale woda może być twarda. Dobra, hop. Wow! Pyk. Ja hełm mam, to jak ktoś ma hełm, to jest nieśmiertelny. To jest nieśmiertelny, więc ja jestem nieśmiertelny. Zginąłem, no dużo razy, chyba ze 100, ale jakby to powiedzieć, a umarłem 30 tysięcy razy, ale żyję nadal, nie? <laughs> Coś takiego. Dobra, na 3 i to będzie kozacko wyglądało, czyli jeszcze tak dotąd. To czekajcie, ogarniemy sobie tak pyk, pyk. Będzie szybciej, zdecydowanie szybciej. Czekajcie, nigdy nie mogę ogarnąć tych... Chyba jest git, tak? Stąd. Tam, no dobra. Nigdy nie mogę ogarnąć tych takich... No. Jak to się nazywa? Tych kratek, nie? Bo niby wydaje się stąd, że jest perfekto, jest prosto, a jednak okazuje się, że jest za dużo albo za mało jedną. Dobra, i więc jest taki mostek, jak tutaj mówiłem, ten mostek dotąd. Idziemy sobie tędy, tędy, tu oczywiście będą kontynuacja takich bariereczek. Tutaj będzie tak zakręcało i właśnie dotąd, tylko... Aha, to drzewo nam przeszkadza, dobra. Czyli to drzewo miałem ściąć i tam chyba wyrównać trochę teren. Ej, ktoś mi tu kopalnię robi. Kumpel. No, ja rozumiem, tu mnie ostrzega, żebym nie wpadł, ale tu ktoś mi podkopuje się. Jak ja tu chyba kuboid mam jeszcze. Jak ja tu mam kuboid przecież. Ktoś mi robi podkopy pod chatę i chce chyba mi tam zrobić niespodziankę, albo mam jakiegoś lokatora, którego nie za bardzo chciałbym mieć. Ja tutaj mieszkam sam i proszę mi się nie wkradać pod domy. Pamiętam, grałem kiedyś na takim serwerze, o, to było chyba z 3 lata temu. Coś takiego, tak jakoś na początku Minecrafta jak grałem. Był taki serwer. Nazwę pamiętam, ale nie będę już gadał, on już dawno nie istnieje. Gdzie właśnie to był free build plus survival. Nie mam żelaza niestety, kurczę, nie mam jak tego ściąć. To był free build plus survival. I było ogólnie takie miasto wielkie tam zrobione, że był McDonald's, jakiś parking taki, no nie za duży, ale był taki, wiecie, parking, tak fajnie wszystko poogarniane, były takie uliczki, tam miejsca na domki, nie tak jak tutaj, że budujecie sobie gdzieś w terenie, tylko tam były wyznaczone tak fajnie tereny. No i była akcja taka, że Pod całym miastem, nawet administracja tego nie wiedziała, pod całym miastem tam ktoś ogarnął jeden wielki podkop i miał dojścia takie jakby kanały do każdej miejscówki, do każdego domu, do każdej posesji kogoś i mógł tak naprawdę mieszkać tam. Tak wiecie, tak na chama u kogoś pod chatą. To strasznie śmiesznie wyglądało. Później tylko wielka afera, taki dym się zrobił, huk wielki na serwerze, że jak to wszystko już wyszło na jaw, że jest jakaś organizacja na serwie, co takie coś wykombinowała. A tam niby wszędzie kuboidy były i w ogóle, a oni tak ogarnęli i każdy myślał, że to ktoś z administracji, a to nikt nie był z administracji, to po prostu byli sobie jakaś tam ekipa ziomków taka. Już nawet nie pamiętam, jak to dokładnie było, ale pamiętam, że był jeden wielki huk, jak się wszyscy o tym dowiedzieli, że ktoś ma, że pod całym miastem, tam pod całą mapą tą właśnie był jeden wielki korytarz taki. Ja to pamiętam, stare dobre, stare dobre czasy. Hop. Pyk, pyk, pyk. I pamiętam, strasznie dużo też grałem na tym serwerze wtedy. Ale miałem później problem z netem chyba, czy z kompem coś, miałem problem. I jak już ogarnąłem ten problem, wbijam na serwer, a serwer nie istnieje, nie? Ja, ale się wtedy zasmuciłem strasznie. No to był taki jeden z lepszych serwerów, jeden z lepszych serwerów. O, tutaj mogę postawić. A tutaj miałem takie, że podwójne, że musiałem to ogarnąć. No cóż. Nie, czekajcie, to jakoś dziwnie będzie wyglądało, jeżeli tu będą schodki, tu schodki, to jakoś inaczej poprowadzimy. Inaczej to poprowadzimy. Tutaj rozwalimy. Ale głupio trochę zrobiłem teraz. Hop, tu rozwalimy. I po prostu tam przy tym samym dircie, tu o, tam ogarniemy sobie schodki. To będzie chyba najlepszy pomysł. Tylko tak, żeby nie spaść teraz, bo nie chce mi się od nowa wchodzić tutaj. Za długa droga. Trzeba coś na ząb przegryźć. Przegryziemy coś na ząbek. Dobra. Hop, szybko tutaj. Pyk, raz, dwa, trzy. Dobra, starczy. 25 starczy. Pyk, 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 pyk. Skoczymy, skoczymy. Ło. Kto mi się tutaj podkopuje? Jak jesteś moim sąsiadem z podkopów, to napisz to ja. I będę wiedział, że to ty. Chyba że jest was więcej, to... No kto jest w tej całej organizacji, bo tu widzę, że jakaś organizacja się szerzy na serwie, no to może napisać, że to ja, albo to my. I będę wiedział już wtedy kto. Pyk.
Pyk, pyk, pyk. No to drzewo tutaj zniknie. Więc nie ma co się przejmować. Tylko będę musiał liście trochę skrócić, bo tak to będzie... No nie zniknie to, bo będzie to... Te deski będą to drewno, nie? To nie zniknie, więc trzeba będzie to ogarnąć. Nie można o tym zapomnieć. I pyk tutaj. No! Nie wierzę! Jak zabrakło. Przecież już nie mamy drewna. A nie mamy deski, dobra. Hop. Dobra, tyle już powinno być nawet za dużo. O, dobra, tutaj te... Ue! Co to jest za doktor jakiś? Idź ty ode mnie, gościu. Tam, uciekaj. Ty chyba jesteś... Ty chyba tutaj knujesz coś razem z nimi. Może to oni se podkopali. No ale... Może to nie żaden gracz, tylko oni se tutaj tak wykopali. O, no a tutaj nie mogę położyć, halo. Ej, no! Kurde, no. A na 1.8 nie ma w ogóle potworów. Jak mam questa od Geralta, tam to nie mam questów. No, jak wy tu nagle apokalipsa jakaś się stała, halo! Ej, wy też tak macie, że nagle dużo potworów koło was, czy to ja mam jakiegoś trolla chyba? No tu wiecznie ktoś troluje, no nie było go, halo! Co tutaj się dzieje? Patrzcie, creepery mi się pojawiły nagle, jak ja chyba strollowany jestem. Jaka akcja. Nagle wszystko przeciwko mnie tutaj. Dobra. Sytuacja ogarnięta. Dobra, pyk, pyk. Tutaj weźmiemy sobie... A, nie mamy dirta, okej. To zrobimy sobie tak tutaj. Pyk, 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 schodki. Tutaj położymy jednego dirta, pyk. No nie. Zawsze czegoś brakuje. Dobra. I stąd weźmiemy. 12. Hop, hop. Albo dobra, tutaj już położymy zwykłego slaba, czy... Nie, tutaj zrobimy ścieżkę. O, dobra, tutaj zrobimy ścieżkę, więc git będzie. Pyk, pyk, pyk. Ja już mam na to plan. Czekajcie, tak. Jakoś tak, żeby to wyglądało. W miarę tak, wiecie. Naturalnie. Z tą naturalnością w Minecrafcie to zawsze ciężko mam. No, powiedzmy, że jest naturalnie jakoś. To jest rzeczywiście... Ej! Naturalne.
Tego kanionu chyba też tam nie miałem. Nie wiem. Coś się zepsuło. Dobra, i tutaj, jak już nam to ogarnie się, to łopatką sobie zrobimy takie coś jak tutaj mamy, o. Taką skopaną ziemię, bo jak jest dirt, to nie działa. Dopiero na takiej trawie, jak jest już trawa ładnie gras wyrósł, to dopiero można robić takie eksperymenty. No i zrobimy sobie ścieżkę jakoś, nie wiem. Stąd polecimy, o, stąd polecimy ścieżką tak pyk, pyk tutaj. I będzie wtedy ładne dojście, o, do tej budowli, co tutaj szykujemy. Więc to z tym drzewem się żegnamy. I on tutaj takie fajne pomysły, tylko że ja ich budować nie potrafię. Wiecie, macie w głowie jakiś pomysł, żeście zbudowali, no, Bieszczady. Ale ich nie zbudujecie, bo nie potraficie. Gdzieś słyszę pająka chyba. Albo to muzyka w tle. <laughs> Dobra. No i tutaj polecimy pyk, pyk, pyk. Tak ładnie pójdzie tędy. O, i tędy jakie są te świeczki. To będzie kozacki pomysł. Taka, wiecie, ścieżka po tej i po tej stronie. Tutaj nie będziemy chyba równać. Tego oczywiście nie będzie, bo to jest tak o na razie. W sumie to już możemy przenieść tam sobie, więc zrobię kolejną skrzynkę. Hopla. Co tu imprezę robią? Kumpel! No jakbyś był creeper, to jeszcze bym cię przyjął, ale tu mnie będziesz strzelał. O właśnie. Nie dość, że nie u siebie w domu, to jeszcze o jak mnie atakuje. Dobra, tutaj i skrzyneczkę. Gdzie można położyć skrzyneczkę? Tutaj chyba położymy skrzyneczkę. Co pod oknem? To będzie super pomysł. Dobra. Wow, słyszałem strzały. Hopla, i te rzeczy tutaj, wszystko co mamy w ekwipunku, to tam podajemy. Czekajcie, to jajko gdzieś trzeba wyrzucić. Hop, dobra. I to tutaj, pyk, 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 wszystko. Później się zrobi porządek. Później się zrobi porządek. Ogarnę sobie tego może moda na tą sortownicę, to będę mógł sobie przynajmniej posortować wszystko. Chociaż nie wiem, czy to tutaj będzie działało. Bo to strasznie by się przydało. Hopla. Pyk, pyk, pyk. Oczywiście pierwsze takie najdroższe rzeczy najlepiej mieć w skrzynce, bo reszta to tam. To się może przydać. Drzwi się nie przydadzą, trzeba je wywalić. To się też nie przyda. Co się stąd jeszcze nie przyda? Strzały, a niech sobie będą. Ten proch nam się nie przyda, bo TNT nie da się robić. Marchewkę sobie zjem po drodze. Dobra.
Czyli to się wywali. I tutaj też same takie niepotrzebne <laughs> rzeczy już w sumie są. Ale dobra. Pyk, to niszczymy, to niszczymy i to zbieramy. I jest pięknie już tutaj przed domkiem. Hop. To damy, to damy. Kobl się przyda. Ostatnio widziałem, że ktoś chciał kupić kobla, ale tu nie ma chyba takich, że można skupować. Że skupujesz, tylko wymiana, nie? Drzwi wywalimy. Właśnie, te drzwi wszystkie muszę powywalać, bo drzwi są zupełnie tutaj niepotrzebne. Nie potrzebujemy parowozów. <laughs> Pyk, pyk, pyk. Stąd jeszcze coś? Chyba nie. A, kuboid. O, kuboida non-premium. Dobra, to schowaliśmy i wszystko już tutaj resztę można wywalić. Jakaś lawa by się przydała taka. Jak ktoś ma, jak masz lawę, kumpel, ktoś z was ma lawę, to może mi podrzucić tutaj lawę, bo wiem, że chyba itemki nie znikają czy coś. To mi się przyda. Często zostawimy, to wyrzucimy, marchewkę mieliśmy zjeść, piórko wyrzucimy i te drzwi... Nie, te drzwi zostaje, bo te czekoladkowe to ja je zbierałem przez 4 godziny, to jeszcze na live było. 4 godziny live'a. Bo właśnie kto nie wie, to z wersji 1.8 są live'y, codziennie o 18. Jak są live'y, znaczy live'y są codziennie o 18. I podczas tych live'ów gramy właśnie w Minecrafta, to i na brodatych pykamy to na wersji 1.8, a z 1.9 są tylko właśnie takie odcineczki. Dobra, to położymy. Co tutaj jeszcze możemy schować? To schowamy. To mamy już jeden crafting. Ale skrzyneczki sobie jedna z drugiej strony, druga o, z drugiej. I beautiful wygląda. No i kozacko, dobra. Jest super. Dobra, to co mieliśmy zrobić, myślę, że tutaj w miarę zrobiliśmy, tak żeby odcinek też nie był za długi. I od razu właśnie możesz napisać, czy odcinki mają być dłuższe. Tutaj właśnie z brodatych, czy krótsze, czy są w sam raz. Dłuższe, krótsze, czy w sam raz. Wtedy będę wiedział, czy robić dłuższe, bo takie wiecie, nie, niektórzy mogą powiedzieć, że 20 minut to jest ok, fajnie. Dla niektórych to jest na przykład za dużo i nie chce mi się tyle oglądać. <laughs> Hop, hop, hop. Dobra. Pewnie się zastanawiasz, po co ty, Bobiś, robisz. Otwórz się. Te pieńki. Te pieńki mi będą potrzebne właśnie tutaj. Ło. Hopla. Spadamy, pyk. Tu się podbudujemy. Kumpel. O, dobra. Tylko tu by się piasek chyba przydał. I pieniek. Na pieniek chyba skoczyć nie mogę, nie? Kurczę blaszka, no. Jak zwykle. Całe życie utrudnienie. O, pyk. I teraz góry.
Naprawmy to, naprawmy to. Tutaj raczej niczego kopać nie będę, więc niech sobie tak będzie na jedną krateczkę. Hopla, hopla. Żeby to jakoś, wiecie, wyglądało. No, że fizyka tutaj jakaś istniała. Bo tak to nie istnieje w ogóle fizyka żadna. Hopla. I ten most wisiał po prostu. No mosty na ogół wiszą, no ale nie aż tak. Hopla, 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 hopla. Dobra. Jest beautiful, beautiful. Tyryry. Ej, tu jest chyba o jedno. Tak. Czyli to rozwalimy. Pyk. Pyk. Wow, nie tak. Tutaj, tutaj. Dobra, zacznę sobie od tamtej strony, bo tak to jest, będzie ciężko. Ale poproszę tutaj mój crafting. Ten crafting jednak na podwórku to była dobra opcja, bo... Ach, z tym craftingiem. W ogóle ostatnio ogarnąłem, że mam taką opcję, znaczy komendę taką jak slash EC, że Ender Chest się pokazuje, ale próbowałem tak z craftingiem, to nie ma slash crafting. Aby się przydał. Dobra, no mamy tylko 5 płotków, no to jakoś się to tam zrobi. Co tu się stało? Proszę oddać. Hopla, tędy. Pyk, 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 pyk. I niestety nam tutaj już brakło, więc to trzeba będzie dobudować, albo to dobuduję już poza odcinkiem, tak o sobie po prostu już tutaj ogarnę i w kolejnym odcinku będzie ładnie tutaj wgląd, jak tutaj już to mniej więcej wszystko wygląda i zaczniemy ogarniać już, myślę, co innego. No i będziemy już kończyć. Oczywiście dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał z brodaci.net na wersji 1.9, to zostaw łapeczkę, strzel łapeczkę w górę, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, walnij subika, bo czerwony kolor to w oczy tak trochę razi i niefajnie wygląda. Tak to na szaro to tak fajnie wygląda, na szaro, na biało, zależy kto jaki ma YouTube ustawiony, na biało czy na czarno. <laughs> No, ciemniejszy kolor lepiej dla oczu wpływa. Tak mi się wydaje, więc i nie razi, więc zostaw tego subika, napisz komentarz, właśnie Jakiś odnośnie tutaj tego, co tam mówiłem z tyłu, co wybudować tam za domkiem. Tu, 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 tam na tej górce. I czy to ty czasami nie robisz tutaj tych podkopów? Bo ja wszystko widzę, ja wszystko wiem, tylko nie wiem tego. Wszystko wiem, ale jednak nie wiem tego. Kto tutaj mi podkopuje, więc napisz. No i to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz za uwagę, dzięki jeszcze raz za oglądanie. Na razie, cześć, Oszka, strzałka. Siu.